E-rezydencja, e-wybory, dziewięćdziesiąt dziewięć procent usług, które trzeba zrobić z rządem, z lokalnymi władzami, w tym kraju robi się przez internet. Co więcej, ten kraj jest uznawany za największy hub startupowy w Unii Europejskiej. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj witam Was z Estonii, w której nie ma za wiele politycznych ciekawostek, ale jest naga prawda o tym, że Unia Europejska nie musi być przeregulowana. Estonia jest jednym z tych krajów, które są pionierami w E. E-rezydencję możesz załatwić sobie nie wychodząc ze swojego domu na Karaibach. E-podatki, e-księgowość możesz załatwić dosłownie będąc nawet w Kazachstanie. Estonia jest krajem, który, powiem Wam ciekawostkę, posiada na przykład Skype'a. No dobra, może Microsoft kupił Skype'a, teraz go zamknął, ale w Estonii został Skype wynaleziony. Więc jeżeli chodzi o kraj, który ma najwięcej e-usług, to jest Estonia. W Estonii możesz także głosować na prezydenta, premiera, na członków Sejmu, rządu i co ciekawe, możesz to robić przez internet. I mimo że w Estonii możesz głosować przez internet na wszystkie możliwe wybory, to tutaj głosuje tylko i wyłącznie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent obywateli, więc nie ma czego się obawiać, że w Polsce nagle jak będzie e-głosowanie, to będzie sto dziesięć procent wyborców głosowało.